Robimy ranking o to, o co jestem zazdrosny. E, Partner rozmawia ze swoim ex. Nie. Dziewięć.
Że nie jesteś zazdrosny.
Nie. W sensie, a, a to, to nie chodzi tylko o ciebie w takim razie, tylko po prostu o co jestem zazdrosny.
Co? No, tak, tak, tak.
A, no to tutaj mamy, w sumie gratuluję, jak ktoś e, tutaj dostaje jakąś promocję czy coś w szkole. E, To podobny wygląd, tak?
Mhm.
Kopia, kopia. Jak ktoś kopiuje, mam to gdzieś. Super, że przyjaciel ma sukcesy. Eee, My mamy dostęp do swoich telefonów. E, Oczywiście nie sprawdzamy sobie tak non stop, tylko po prostu mamy dostęp, ufamy sobie. Eee, W dupie to mamy, jak jakaś faworyzacja jest w domu. Niedobrze. Tak jest beza. Comparing on social media? Gdzieś to mam. Jeżeli nie zostanę zaproszony przez znajomych, no to widocznie nie są moimi dobrymi znajomymi, mam to gdzieś. No, zazdroszczę szybkiego metabolizmu, no. Oj, tego też zazdroszczę. No, zazdroszczę, jak ktoś się urodził w bogatej rodzinie, no.
Mm.